Mieszkam w Krakowie od szesnastu lat, nazywam się Soren Gauger. Przyjechałem z Kanady z myślą, żebym został polskim tłumaczem, który akurat okazało się jakby stać w rzeczywistości. Napisałem powieść, która nazywa się Neither Nor po angielsku i wysłałem do wydawnictwa H-Art z prośbą o polską wersję. Oni proponowali mi akurat sam tłumaczenie tejże książki, a, ale po e, trzy miesiące jakby starania okazało się, że e, to był kompletny bigos. A więc wypracowaliśmy jakiś zupełnie inny, powiedzmy, system. Współpracowałem z Bartkiem Woźniakiem i on, powiedzmy, e, nałożył sobie podłogę do tej książki i razem ustawiliśmy jakby meble. No i e, to było bardzo ciekawe doświadczenie, bo e, wcześniej e, ja pracowałem jako tłumacz literacki i e, wypracowałem pewną jakby wierność wobec autora. I tutaj w tym e, przypadku ja sam byłem autorem, a więc e, cały czas byłem zmuszony, aby jakby przypomnieć sobie, że ta moja wierność była wobec siebie i ja byłem wolny robić dokładnie cokolwiek. A więc to było tłumaczenie jakby jak najbardziej w, w cudzysłowie. Tytuł tej książki jest e, oczywiście dosyć jawna aluzja do e, albo, albo Kierkegaarda, który e, jest moim imiennikiem. Mój ojciec był wielkim fanem jakby egzystencjalnej filozofii i Duńczykiem do tego. A więc e, to był mój sposób. Ralph Ellison napisał kiedyś, że e, jest czas w życiu każdego człowieka, w którym on musi jakby radzić się z własnym imiennikiem, prawda? A więc e, siedząc i napisan, napisząc tę książkę, to był, powiedzmy, mój sposób, aby sobie no, radzić z Kierkegaardem i co to znaczy w ogóle mieć taka klątwa, że e, podzielisz jakby imiona z e, jednym z najwybitniejszymi filozofami wszechczasów, prawda?